No nie wiem, czy jest tak czysto. No nie wiem, czy jest tak czysto.
Nie, dużo śmieci na drogach jest.
Ale luz tym razem.
O, kocham to.
Co tu się dzieje? Tyle ludzi, ciasno, głośno, ale polecamy ogólnie wybrać się na China Town, zobaczyć, jak tutaj życie wygląda.
W kontekście.
Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego.
Nie, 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 nie to, nie to, nie to, ale ty grasz swoją grę, tutaj zasady są.
O, czekaj, ej, exit dwa! Jednak exit dwa, zmiana planu. Ten widok jest naprawdę zapierający dech w piersi. Jest to wyjątkowe miejsce zdecydowanie. W automaciku. Tam w sumie są kasy jakieś. Można iść do kasy, ale można kupić w automacie.
Yes, English.
Dobra.
Please select your destination to the map.
Emi, chodź tu bliżej.
My Wat Mata. Coś takiego.
Tutaj, proszę bardzo.
O.
Mamy.
Dobra, dwadzieścia dwa.
A jak dać drugą osobę?
dwadzieścia
You're here, Silom, dobra.
dwa.
Please insert coins. A, dobra, to już płacimy.
Aha, no dobra.
dwadzieścia dwa baty. Masz tutaj monetki jeszcze, nie?
To trzeba po prostu z każdej osobie z osobna to kupić i tyle.
Osobne. A tu macie drugi automat obok jeszcze.
Dobra. Trzeba tu trafić. Nie jest tak łatwo. Okej. Dobra, dwadzieścia dwa baty. Okay. Przez bramki przeszli. Jak w samolotach.
Jedynka albo dwójka, jaki peron?
Emi? O.
Jaki peron?
Dobre pytanie. Który peron?
Peron pierwszy, co?
Znaczy przejść możemy obojętnie którym, nie? He?
Gdzie tu się coiny wrzuca? Nie wiem.
A czemu tu kartą? A to jest pod...
Nie wiem.
Czekaj, żeśmy zabłądzili.
Ja zapytam.
No. Excuse me? We have coins?
And where, where I have to put this? Ah, can you show me?
Dobra, pani nam pomoże. Małe zamieszanie.
A, okej, just...
Aha, just tap. Tap, tap, tap. Oh, thank you.
A, to są namagnesowane. Ameryka. Okej. Brama zamknięta, przykładamy, otwarte. Weź sobie tego coina. Dobra, wszyscy są na pokładzie czy nie? <laughs> Skąd wiesz gdzie? Lumpini Park. Czemu tu?
No bo to była jedynka po prawej, a po lewej była dwójka.
No i? No i to nie wracamy się do Lumpini Parku jedynką, a dwójką jedziemy do Silom, czy gdzieś tam dalej?
Tylko że tutaj mamy napisane Lakson, czyli to nasze co cztery minuty, peron pierwszy.
Tak?
No, zobacz.
A, peron pierwszy. No dobra.
Czekaj, ale...
Czekaj, zobaczę na te stacje, które mamy po drodze. Dobra, to jest nasza stacja docelowa, Wat Mangkon, platforma pierwsza. Idziemy w dół. Oj, pani bym uderzył. Okej. Raz w górę, raz w dół, ale jakoś dajemy radę. Telefon, najważniejsza rzecz dwudziestego pierwszego wieku. Emi? Easy? Easy to go? <laughs> Easy to, łatwo się porusza? Zmieścimy chyba. Ludzi trochę jest.
Pociąg jeździ co cztery minuty, więc długo czekać nie trzeba. Jak coś, to przyjedzie następny. To właśnie to w kolejce chyba, tak? Dobra, stand here, ok. Stand here. A, dobra, mamy tutaj takie coś i każda linia, każda osoba, ok.
<laughs> Trzy osoby na jednej linii.
<laughs> No bo my jesteśmy jak jedna osoba. Jedziemy do Chinatown z centrum Bangkoku, ale mamy bardzo blisko. O, o. Serio ich tak mało wychodzi? Nie wiem, czy my się, czy my wsiądziemy. Ty, bo my nie wsiądziemy. Nie wejdę.
Czekajcie. On zaraz odjedzie. Poczekajcie.
Czekaj, cztery minuty. Patrzcie, jak jest ładnie oznaczone. Żółte wsiadają tutaj z
Tak, tu czekasz, a tu...
Ale to jest z boku, nie?
boku.
A zielone tędy wychodzą.
Tak, z boku, z boku. Tak, na wprost wychodzimy, wsiadamy z boku. Czaisz?
Ej, wiesz, że w
Kolejna próba, ale jest tak samo wyładowany.
Próba numer dwa.
<laughs> Tak.
Macie, no, macie noże?
No, no.
Tutaj będzie walka na śmierć. Oni tam walczą, oni tam walczą.
Wow, mało kto wysiada, ale my tu musimy się tym razem wcisnąć. Trzymajcie się za ręce i wchodzimy.
Jak precelki. Nie, no patrzcie, luz.
Jak luz? Dobra, jak luz, to luz.
Ale nie jesteśmy ostatni. No, ale, ale jesteśmy pierwsi, to najważniejsze.
Jak to jest luz?
Głębiej, bo to za nami jeszcze sporo ludzi.
Trzymaj się.
No, jeszcze by chcieli wejść. Ale dobra, są wszyscy. I jakie naleśniki.
Ej, dawaj sobie zrobimy takie selfie na tle tych wszystkich ludzi.
<laughs>
Masz, dasz telefon swój, bo ja mam kiepski ten.
Tylko jak? Czekaj, dobra, już, tylko człowieku, co tu się dzieje? O.
Dobra, tylko patrzcie na naszą stację, nie?
Ogólnie nie jest łatwo. Trzeba dobrze się orientować tutaj, gdzie wsiąść, gdzie wysiąść. Wejść i wyjść jest mnóstwo, ale na szczęście mapy Google dobrze prowadzą. Mówią, którym wejściem wejść, którym wyjściem wyjść, więc tylko trzeba się dobrze słuchać Google Map, nie? <laughs> I teraz co w prawo? Exit one. I podążaj za tłumem. <laughs>
Mateusz, gdzie jesteś?
Blisko Chinatown, Bangkok. <laughs> Uwaga. I znowu schodami do nieba. <laughs> O, jacie, są.
Kurde, Polacy, uciekamy!
Ej, udawajcie, że nie jesteście z Polski.
My nie mówimy po polsku.
We speak English.
A po lewej Chinatown, na które za chwileczkę się udajemy. Okej. Emi, ty tutaj jeszcze nie byłaś, nie? Jeszcze nie. Chyba tak, no to jest tylko... Chodź.
Czy nie wiem, czy ona tu była z nami? Tak? Znaczy no, <laughs> albo była z nami, albo z nikim, tylko czy w ogóle tu była?
My byliśmy tutaj, to ona już żyła, więc musiała być.
Aha. Tylko nie pamięta. No, zaczyna się robić coraz większy tłok i Chinatown zaczyna coraz bardziej żyć. Nie wiem, to czy najpierw przechodzimy, później wybieramy coś do jedzenia, czy od razu coś wybieramy do jedzenia?
Chyba szybciej niż później.
Szybciej zjesz niż później, nie? Tu patrz, jakieś rybki.
Tutaj nie, chociaż jeszcze można usiąść. Tu można usiąść, ale to jest takie jakieś bardzo małe.
Mhm.
Idziemy czy nie? Dalej.
Chodź jeszcze może kawałeczek, czekaj.
Dalej.
No, zobaczymy jeszcze.
Biednie to wygląda.
<laughs> Nie, no nie wiem. No tak gdzieś byśmy tu usiedli, żeby było jakieś powietrze.
Najsmaczniejsze, najsmaczniejsze jedzenie było od pani, która nie miała połowy zębów, także ja już nie zakładam, że po wyglądzie wytypuję smak.
<laughs> A właśnie, bo to pewnie była dopiero boczna, pierwsza boczna.
Nie?
A tu chyba dopiero jest ta główna, wiesz? Czekaj, może jeszcze chodź, jeszcze zobaczmy na tą główną.
No dobra, to dawaj.
O, ale <coughs> już papryki drapią po gardle. No.
W lewo, w lewo, dobra.
Chyba w lewo. I w lewo, i w prawo.
Daj, na drugą.
Nie, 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 tylko chodzi mi o to, że i w lewo się ciągnie, i w prawo. Ale ciasno. Emil, trzymaj się mamy. No to dobrze. Trochę takich Chin w Tajlandii.
Kolonia. Kolonia.
Kolonia?
Zapraszam kolonię.
<laughs> Cholera. Ale ciasno. Szok. Ale ciasno.
Kurde, mi się wydaje, że tu już się kończy, wiesz, ta cała chińska dzielnica, że w tamtą stronę chyba byłoby teraz więcej, ale jakby tu gdzieś było miejsce.
Tu jest dużo.
Wiesz, jaki jest problem, że Chińczycy e, kochają się w seafoodzie i oni do Tajlandii głównie na seafood przyjeżdżają. Znaczy nie głównie, ale dlatego tu właśnie dużo jest takich, dużo z ryb i takich właśnie rzeczy.
Krewetki. Crab, meat.
Po czterysta batów, o Jezu. Seafood, seafood.
Dalej, dalej.
Ale mi się wydaje, że to już jest właśnie koniec, totalny koniec.
Tak, to już jest koniec. Tak?
Mhm. Trzeba by było w drugą stronę, tam by było większy wybór.
Ej, Mati mówi, że w drugą stronę jest więcej jedzenia.
Tu już jest koniec.
Że to już jest koniec, nie?
To może na drugą stronę ulicy przejdziemy, bo już przejrzeliśmy z tej strony.
Możemy. Możemy.
Chodźcie na drugą.
Chodźcie chyba. Chodźcie. Wszyscy są? Są. Patrz na to. Patrz, co tu się dzieje.
No nie wiem, czy nagrywać.
Patrz. Gdzie Dorota? A, tam. Proszę. I taki ogień powinien być na woku. O ja cię. O panie. Grubo. I to jest kuchenka z dużym ogniem, a nie to, co ja w domu kupiłem. <laughs> Grubo. My już po jedzeniu przemieszczamy się dalej. Powiem szczerze, że ciężko cokolwiek ponagrywać. Tyle ludzi, ciasno, głośno. Ale polecamy ogólnie wybrać się na China Town, zobaczyć, jak tutaj życie wygląda. Zjeść coś chińskie, jakieś super potrawy. Polecam ostre. Tutaj po lewej stronie jest zagrodzone i po prawej również. Są zrobione barierki, żeby tutaj mogli piesi się poruszać i zrobić sobie zakupy i zjeść. A tutaj ulica, żeby mogły przejechać samochody. O, pan policjant kieruje ruchem.
No i pełno, pełno jedzenia. Dania są dość takie, że tak powiem, wyjątkowe, bo są inne trochę niż tak normalnie w restauracjach gdzieś w Pattaya, na przykład tam, gdzie my mieszkamy, bo te są bardziej takie, no takie, bardziej takie chińskie te dania jednak tutaj, więc troszeczkę się różnią od tych tajskich. No, dlatego warto się tutaj wybrać i prosto, że tak powiem, od Chińczyków je zjeść. A my udajemy się znowu do metra, bo będziemy jechać na rooftop. Także około znowu trzydziestu do czterdziestu minut potrzebujemy, żeby przedostać się w centrum, gdzie są przeogromne wieżowce. I jest ich tak dużo, że nic poza nimi praktycznie tam nie ma. Bangkok i cała aglomeracja. O, jakie piękne lody. O, ale takiego loda to bym zjadł. O, pierogi prawie, że jak w Polsce. A chciałem tylko jeszcze powiedzieć, że właśnie Bangkok i cała tutaj aglomeracja dookoła to około piętnastu milionów ludzi. Także bardzo, bardzo dużo, bo to połowa Polski mieści się tutaj wokół tego miasta i w tym mieście. Tuk-tuki, które są bardzo popularne w Bangkoku. Całkiem inne niż na Phuket. Czekaj, to tylko chcę zobaczyć, jak wygląda. Ładnie. Restauracja. Typowo chińska restauracja. Czerwone kolory. Chop, chop. O, a tutaj właśnie można sobie podejść do pana, zapytać, ile kosztuje przejazd z miejsca do miejsca, którego chcemy się udać. No i możemy się wybrać lub nie. Co ty już tak biegasz tutaj? Łatwo już się tu porusza, co? Łatwo już się porusza? No. Łatwo, nie? Patrzysz na Google, Platform dwa, idziesz na Platform dwa. O, patrz, nawet nie ma ludzi. Ja cię. Patrz. Tu wchodzimy. Tu wychodzimy.
Wychodzimy. Do pitu, pitu.
Tu i tu.
Ej, tata.
Co?
Jola, Jola. Się pomieszało, jak chciałam powiedzieć przed kamerą.
Jeszcze raz. No jeszcze raz.
Jola. Nie, czekaj, bo się pierniczy.
O, come on.
Jola Loi.
<laughs> Tak dobrze mówiłaś przed chwilą, no co jest?
Dawaj po kolei wszystko.
<laughs> Czekaj, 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 pierwsza, no.
Jola.
Jola. No.
Jola lojalna i Jola nielojalna.
Okej. A tu nie wiem, czy to są takie osoby, które chcą, czy nie chcą.
Dawid, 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 musisz wziąć udział w kontekście. W kontekście.
Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego.
Nie, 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 nie to, nie to, nie to, ale ty grasz swoją grę, tutaj zasady są.
O, to...
Nie, dawaj, dawaj.
Ale to nie, to są nasze zasady.
Nie, dawaj. Dawaj, zasady my ustalamy. Jola lojalna.
Żyła sobie żyła.
Nie, czekaj.
Jola żyła sobie, ży, żyła sobie żyła.
Nie to.
Dobra.
Jola, Jola, Jola lojalna, lojalna Jola.
I lojalna Jola. Loja, lo, Jola lojalna, lo, lojalna Jola.
O, dobra.
A, a następna, dawaj, dawaj.
To trzeba wejść dobrze, wiecie?
Jola lojalna, lojalna Jola.
Od czego zaczynamy?
Jola lojalna, lojalna Jola.
Od Joli. Jola lojalna, loja, lojalna Jola.
Okej.
Jeszcze raz, nie, bo źle zrobiła.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Jola lojalna, lojalna Jola.
A musiałaś pół mózgu wyłączyć, żeby móc to powiedzieć.
No, piątka. Piątka z plusem.
Już musimy wsiadać. A.
No zapraszamy.
Jola, lojalna, lojalna Jola.
No dawaj jeszcze raz.
Jola lojalna, lojalna Jola.
Pięć.
O, dobrze, dobrze, dobrze.
Pięć. I tu jeszcze ostatnia? Osta- ostatnia osoba?
Jola lojalna, lojalna Jola.
Kurwa, to jakoś za łatwo.
Ach, to jeszcze ty, tutaj też.
Jola, lojalna, lojalna Jola.
No to za łatwe jakieś. Jola, lojalna, lojalna Jola.
<laughs> Tak, jakoś rozmemłane to było, ale takie, dobra, mocne trzy.
<laughs> Dobra, czwórka, żadna czwórka. Mocne trzy. Teraz
Tutaj idziemy.
Mati, to powie, żyła sobie żyła, a w tej żyle żyła żyła.
patrz, nie trzeba biegać. Co, Hermciu? No.
No nie wiem, czy jest tak czysto. No nie wiem, czy jest tak czysto.
Nie, dużo śmieci na dronach jest.
Ale luz tym razem.
O, ja kocham to.
Co tu się dzieje? A pytałem się, czy tu kiedyś jest pusto. <laughs> No to tu jest pusto.
No to jest. Jest o której właśnie.
No właśnie.
A nie, bo to jest pewnie taka godzina, że już wszyscy już wrócili.
Tak, że z roboty wracają.
Druga zmiana się skończyła.
Tak.
Trzymaj się.
My teraz mamy siedem stacji.
Bo wyjechaliście w godzinach szczytu.
Tak, właśnie, w godzinach szczytu i dlatego...
Tak, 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 tak.
Akurat pewnie zmiana warta była.
Ale jest o wiele przyjemniej, co? Teraz.
No, jakby tak było na zewnątrz.
<laughs> No właśnie, wcześniej nie było klimy. Wcześniej było bez klimy.
Ale wiesz, klima mogła być.
Była na bank, tylko tak się grzało.
Jak tyle osób oddychało, to budynek węgla.
Napierdziało tyle.
Kurde, rzuca.
Co się nie robi dla YouTube'a.
<laughs> Gdzie my jesteśmy? Szukajmy. O, tu teraz, tu.
Tylko to w drugą stronę jedzie, nie?
Tu je, no, tu jedź.
No, w tą.
Tu i teraz następna, następna, następna,
A my na jakie wysiadamy?
O, nie wiem.
następna, następna. Sukhumvit, Sukhumvit.
Tutaj.
Tu.
Stąd, tu jesteśmy, jedziemy tu. O kurde, zrobiło nas, ale, ale wszyscy widzieli.
O. <laughs>
Loda zjem. Ale dzisiaj loda zjem.
Sorry.
Już jest dwadzieścia jeden kalorii.
Właśnie wyszliśmy, wyszliśmy z metra.
On prąd idziesz, chłopie, chodź.
<laughs> I teraz wsiadamy do sta- na stacji B T S, czyli z jednego pociągu w drugi, czyli z metra na taką stację, gdzie jeździ pociąg teraz na górze, <laughs> czyli nie pod ziemią, tylko w powietrzu. Ale pokonaliśmy już schodów. Bardzo dużo. Bardzo głośno, bardzo dużo się tu dzieje. Na dole korki jak cholera.
No, to jest Bangkok. Tu u góry jeździ właśnie metro. Znaczy nie metro, no nie wiem, B T S to. Dobra, B T S. Dobra, wiecie gdzieś? Jedziemy teraz na stację Phrom Pong. czternaście tysięcy kroków.
Też sporo.
Dobrze. Chodźcie, tu zobaczymy. Kolejne maszyny, kolejne bilety. Musimy przedostać się z Asok niżej na From, Phrom Pong czy coś. Thai English, tak jest. Bardzo dobrze. Szukaj.
A co?
Nie, jesteśmy na Asok. Musimy przedostać się na Phrom Pong.
Ale patrz, to jest M.
No.
Takie jak ty masz M Majerski.
<laughs> e.
Na co?
Kurde, taka właśnie, co nie ma jej.
Wiemy.
Nie, zaraz już się pokazuję. Pychyry om Pong, ale nie widzę właśnie.
Rompong.
Ale musicie zbliżyć sobie mapę. O, tak, dokładnie.
Przybliża.
Serio?
Zoom.
No nie da się.
Da się, da się. Da się, da się.
Czekajcie, jesteśmy na Asok, jesteśmy na Asok, to gdzieś to musi być tu blisko.
Pokaż, pokaż.
O!
O. Franco.
Phrom Pong, tak, tu, no. To tylko jedna, jedna ta. Dobra, ile to kosztuje?
siedemnaście batów.
Skąd wiesz? Card fare, siedemnaście. Dobra, my potrzebujemy trzy bilety, tak. Raz, dwa, trzy. pięćdziesiąt jeden batów, czyli pięć pięćdziesiąt za trzy osoby.
Kodem też.
Q R kod, no pięknie.
Są dwa baty. A dobra, nieważne, nieważne.
Dobra, okej, zapłaciliśmy. Skoczyło. Odbierz trzy karty. Tak, tak, tu są karty. Tu już nie ma żetonów, są karty. Mamy kupione
Mogę nie...
trzy razy. Co? Co chciałaś? Chciałaś?
Niebieski.
Niebieską, no dobra. Masz różową, ja mam taką dziwną.
Białą.
I teraz tylko musimy znaleźć odpowiednie wejście, a jest ich sporo, żeby pojechać w dobrym kierunku. Znowu trzeba odpalić Google Map i iść w odpowiednim kierunku. No dzieje się bardzo dużo, ale fajnie sobie tak pojeździć. Emi, jak ci się podoba taka jazda? Ze stacji na stację, stacji na stację, bilet, bilet, maszyna.
Niby tak dużo jeździmy, a ja mam cztery tysiące kroków, znaczy czternaście.
czternaście. Macie tam? Cztery baty? O kurde, ale gorąco. To jest właśnie najgorsze, że jest bardzo, bardzo gorąco, ale jakoś dajemy radę.
Jakie macie też? Nie coiny.
Tak, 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 nie coiny. Tu są karty na B T S. E, muszę zobaczyć na mapę, jakie wejście. Exit cztery, entrance cztery. Entrance cztery. Szukajcie entrance cztery. jeden, dwa, tam jest coś. Entrance cztery.
Nie? A trzeba chyba zapytać może kogoś.
Sorry, where is
<laughs>
You are not from here? Ah, okay.
Dobra, entrance cztery.
Do you know where is entrance four? Four. Number four.
Um, no trzy.
You know for sure.
Nikt nie wie, gdzie jest wejście numer cztery. Eee, tak. Chyba że... Czekajcie, może jakaś pomyłka, ale... Kurde, już mi się coś tu nacisnęło. Skąd wiecie?
Tutaj jest napisane cztery.
Entrance for exit for no. To gdzie? Do przodu czy w prawo? W prawo, ale to tam może, to tam, dobra. Idziemy w tym kierunku, bo podobno tutaj jest wejście numer cztery. Tu jest wejście prosto do galerii, do sklepu, do hotelu raczej, ze stacji metra. A my idziemy chyba w dół, ale to mi się nie podoba, że my idziemy w dół. Ej, ale tam jest zejście, wyjście.
Tak powiedział, tak powiedział.
Kto?
No ten chłop.
Naprawdę? Ale tam jest asfa- ulica.
Entrance four, four number, metro. Where is?
O. Entrance four?
Four, four. Entrance four. Metro.
Uh,
Nikt nie wie, gdzie to jest.
Because there is one, two, and we are seeking for four.
สี่มีไหมของเราไอเนี่ย four
Four.
four, four, four.
Yeah.
One, two, three, four.
อันนี้ one ข้างล่างอันนี้ของเรานี่ two one two
No, security told us four is down.
Inside maybe.
Czekaj, czekaj. Kurczę, musimy się tu skupić, bo nie możemy znaleźć odpowiedniego wejścia. Ale zaraz tu będziemy wiedzieć. Jeszcze raz. Direction.
Chodźcie na górę, no, zobaczcie.
Eee...
Ja widziałem, jak on tłumaczył temu chłopowi, on powiedział, że tu trzeba zawrócić. No to zapytę, tak?
A, sorry, cokolwiek.
No tak.
Czekaj, ej, exit dwa. Jednak exit dwa, zmiana planu.
Ale to ma być entrance, a nie exit.
No, entrance exit dwa. Entrance dwa, nie cztery, dwa. <laughs>
No nie było w ogóle czwórki, dlatego oni nie wiedzą. To dlatego oni nie wiedzą, gdzie jest czwórka, bo ona nie istnieje.
Dobra, no mówiłem wam, że na dwa to wy coś cztery. <laughs> Bo to było wyjście tamto poprzednie cztery, a to jest dwa, no przecież mówiłem. <laughs> Jest dwa? Czekaj, tam jest, o, dwa w lewo.
Ja wiedziałem.
No, wszystko jasne. Ktoś pomylił numery. Macie karty? Przykładamy karty. Okej, drzwi otwarte, idziemy. Tu jest dwójka. Dwójką. Teraz lecimy na dwójkę. Jest tutaj?
My jedziemy tutaj.
My jedziemy... Tak, dokładnie.
Więc musimy iść na obok chyba, nie? Nie czasem?
O, a to nie wiem. Sukhumvit Line. Ale na dwa, na dwa. Tu jest dwa. Dobra, jedźmy na dwa do góry, platforma dwa i będzie dobrze. Kto taką gafę strzelił? Emma, nic nie pilnujesz.
Z drugiej strony? Z drugiej strony.
Znaczy, z drugiej strony musimy się znaleźć chyba.
Ja, trzeba wrócić. Winda jest.
Mamy tutaj informację, że znowu coś źle zrobiliśmy, bo widzimy strzałkę, że poruszamy się w lewo, a my potrzebujemy w prawo. Nie jedziemy na stację Nana, tylko na Phrom Phong. I potrzebujemy, i potrzebujemy być z drugiej strony peronu. Niby już prawie miało być dobrze, <laughs> ale jeszcze nie do końca. O właśnie, jak chodzicie w Tajlandii, to musicie trzymać się prawej strony. Czy po schodach, czy po ruchomych, czy po normalnych. Emma, nie czytasz znaków? Keep right. Trzymaj się prawej strony, a idziesz lewą. Ale jak ktoś będzie chciał cię wyprzedzić, to żeby miał miejsce. Wszyscy powinni iść tutaj ładnie wężykiem gęsiego, prawą stroną.
Tymczasem mama po lewej.
Terror był w dwudziestym roku, a nie w dwudziestym czwartym.
Tak. No dobra, no sprawdźmy. Zobaczymy, zobaczymy, co tam będzie.
A pięć, no.
Ale dobrze, dobrze, chyba właśnie tak, tak, tak. Dobrze, dobrze, no. Bo właśnie przed chwilą
Co się pokazywało na L to czwórkę?
no tak pokazywało.
Najpierw na czwórkę, potem na dwójkę.
Teraz na jedynkę. To jest jakiś... Ktoś nas tu oszukuje. O, widzicie, jak ładnie z prawej strony stoją? Stoją z prawej, jak ktoś by teraz chciał iść sobie szybko lewą, to, to może przejść. No, no szybko się uczysz.
Ale nikt nie chce iść.
Mama, to mama po lewej.
No.
Jola lojalna, Jola nielojalna.
O, tak. Oj, są wieżowce.
Zasiałem ziarno.
Podjechał? Zdążymy? Podjechał, podjechał.
Tak, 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 tak.
Gaz, gaz do dechy. Gaz do dechy. Wchodzimy. Ale na pewno w dobrą stronę?
Tak.
Ktoś sprawdzał? Ktoś sprawdzał?
Ja sprawdzałem.
Tak?
Ryzyk fizyk, mordo.
Ryzyk fizyk. Dobra, jeszcze krok. O, tu znowu załadowane.
Tak, jest dobrze.
Jest dobrze?
Jeden przystanek.
Dobra, jeden przystanek. Phrom Phong.
Trąbą.
No.
Ja cię dobrze wymawiam.
Pewnie nie.
<laughs> Pewnie nie, ale
Na pewno nie.
Nie przejmuj się.
<laughs> niech tak będzie. Właśnie, trzeba słuchać, bo będzie zaraz next station i ona powie nazwę. Całe metro, czy jak to powiedzieć, kolejka górska <laughs> jest cała zapełniona.
Czemu?
Bo na przykład kultura japońska, oni zawsze z, mask z maskami, nie?
No tak, ale to wynika ze smogu, czytałem.
Ze smogu, z pollution, no.
No.
O, Phrom Phong. O, prawie, że coś w tym stylu.
Byłem blisko? Ktoś by mnie spłynił, nie?
Nie.
Jak mi powiedział.
<laughs> No.
Na pewno tutaj.
Tak, na pewno.
Tak, tak, na pewno.
Steak.
Okej.
Taki płot.
From Pong? Yes. Good. Dobrze. From Pong.
Dobrze, jest dobrze.
From Pong. Trafiliśmy.
Tylko że miasto pomyliliśmy.
<laughs> Nie w tym mieście? No i ta cała akcja była po to, żeby z trzydziestego piątego piętra zobaczyć widok na Bangkok. Powiem wam, że ten widok jest naprawdę zapierający dech w piersi. Mega, mega, mega dużo wieżowców, miasto oświetlone, mega, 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 mega. I po prostu, no, jest to wyjątkowe miejsce zdecydowanie. Co, Emusiu? Wiem, my musimy spadać, zmieniła się polityka, e, tutaj zasady, jeśli chodzi o ten rooftop i dzieci poniżej trzynastego roku życia nie mogą teraz wchodzić, a jak byliśmy tu kilka lat temu z Emi, to nie było żadnego problemu i byliśmy już tu kilka lat temu z nią, a teraz kilka lat później nie możemy. No niestety.
Bo palą te fajki teraz elektroniczne i oni nie mogą dzieciom tego pozwalać, on powiedział.
Tak? A, no widzicie, głupie papierosy powodują to, że teraz dzieci nie mogą sobie popatrzeć na piękne widoki.
Bo tutaj można palić ogólnie, widzisz. I dzieci nie mogą.
No właśnie, bo to jest otwarte. Sorry. Okej, no i tu jest taki rooftopik. Jest taki rooftopik, gdzie można sobie przyjść, posiedzieć i popodziwiać piękne widoki. No ale my możemy tylko tutaj na sekundę wejść, zrobić sobie zdjęcie i musimy spadać e, kilka pięter niżej, bo na chyba trzydziestym pierwszym czy drugim e, dzieci już normalnie mogą być. Więc musimy zejść niżej, ale powiem wam, że w głowie się kręci. Uuu. Ale ogromne miasto. Przeogromne.